O tym, żeby napisać książkę z księdzem Sikorskim, myślałam już kilka lat temu, kiedy pracowałam na pewnym portalu internetowym i tam bardzo często dzwoniliśmy do księdza Sikorskiego, prosząc go o komentarze na różne ważne tematy. I pomyślałam sobie wtedy, że ksiądz Sikorski to jest taki autorytet, który rzeczywiście może się wypowiedzieć na kwestie, które są dla ludzi ważne. Książka powstawała mniej więcej przez rok. W tym czasie pracowałam równolegle na pewnym portalu internetowym, więc y, pracowałam nad książką w miarę wolnego czasu. Spotykaliśmy się z księdzem na takich kilkugodzinnych rozmowach i w tym czasie też miałam taki komfort, że mogłam porozmawiać z księdzem o, o sprawach, które dla mnie były ważne, prosić o jakąś radę. Kiedy skończyliśmy wszystkie nagrania, naprawdę było mi bardzo <laughs> przykro, że to już koniec, bo, bo jednak, jednak po każdej z tych rozmów miałam, miałam takie przekonanie, że wyniosłam również, również coś, coś, coś ważnego dla siebie. I też mam nadzieję, że czytelnicy, czytając książkę, będą mieli takie odczucie, że, że, że ksiądz porusza tematy, znaczy mówi o, o sprawach ważnych w taki sposób, że, że ma się poczucie, że, że to, co mówi, to jest właśnie to, o co, o co nam chodzi tak naprawdę, tak? Czyli, czyli no, wydaje mi się, że wiele ludzi dzisiaj szuka odpowiedzi na jakieś pytania, które, które są ważne. Czuje się zagubionych w świecie, w świecie tych różnych autorytetów, nie wiadomo kogo wybrać. A ksiądz Sikorski według mnie to jest taki, taka osoba, która, która naprawdę zasługuje na to miano autorytetu.
Jakie są pani plany na przyszłość? To znaczy, o kim teraz pani napisze książkę?
Mam pewien plan, ale chyba na razie wolałabym go nie zdradzać, bo on jest nie do końca sprecyzowany. Nie wiem, czy się uda, może być pewien problem. Ale zdradzę tylko, że, jest, że będzie to historia rodzinna, którą chcę usłyszeć od pewnego człowieka, który jest już, już w bardzo podeszłym wieku, więc nie wiem jeszcze, czy on się zgodzi ze mną rozmawiać, ale temat wydaje mi się bardzo ciekawy.
Proszę księdza, dlaczego ksiądz się zdecydował na tą publikację?
To była determinacja mojej miłej rozmówczyni, pani redaktorki, która z takim jakąś determinacją powiedziała, że nie, ona musi tę książkę zrobić. Ja uważałem, że to nie potrzeba, no jestem księdzem, bardzo się cieszę tym wszystkim. I coś tam za mną stoi rzeczywiście, myślę sobie, no tak, no niby atutem moim jest to, że żyję długo i od czasów jeszcze przedwojennych aż do najnowszych jakoś w tym życiu uczestniczyłem jako dziecko, potem jako dorosły człowiek, jako ksiądz. Dosyć byłem taki zaangażowany w różne sprawy duszpasterskie. No i tak mnie jakoś powoli, powoli przekonała, ale przyznam się szczerze, że protestowałem długi czas. Mówię, proszę pani, to nie, nie ma sensu. No a ona, nie, nie, ja jednak uważam. No więc jak to można było kobiecie tak miłej, sympatycznej <laughs> odmówić?
Proszę księdza, dlaczego dzisiaj przedstawiona publikacja jest warta poświęcenia czasu?
Przede wszystkim dlatego, że musimy odkryć kontekst Kościoła, w którym dzisiaj Kościół się znajduje, w kontekście, w kontekście mediów, no i tej całej, można powiedzieć, propagandy, żeby mówić negatywnie o księżach. I tutaj przedstawianie sylwetki kapłana, który, można powiedzieć, nie ma żadnej negatywnej krytyki, nie ma żadnej krytyki, no jest rzeczą taką pewnego rodzaju ewenementem i pewnego rodzaju no też takim zobowiązaniem, które, które jest o tyle ważne, żeby, żeby nie wstydzić się o takim księdzu mówić.
No właśnie jest to trochę takie podejście niepopularne w tych czasach. Zdaniem księdza znajdzie odbiorców?
Tak, bo nawet na stronie Super Expressu pojawiła się taka informacja, że jest to publikacja o księdzu niepedofilu, czyli jako coś wyjątkowego, no bo niestety w ostatnim czasie dokonano tego znaku równości, ksiądz równa się pedofil, co nie jest oczywiście prawdą i dlatego też wysiłek wydawcy, aby pokazywać innych księży i w ten sposób tworzyć taki właściwy obraz Kościoła.
To właśnie to ciekawe było porównanie takich, tej sytuacji obecnej do tego, że tak naprawdę Kościół się z tym borykał przez wieki, odkąd tylko istnieje.
No tak, ksiądz Jan Sikorski podkreślał, że prześladowanie jest wpisane w historię Kościoła, no ale też trzeba pamiętać o tym, że Kościół w swojej działalności powinien korzystać ze zdobyczy współczesności, no i tą zdobyczą współczesności jest także P R, który się robi, tak? A więc już nie sytuacja pod tytułem dobro i prawda się obroni, no ale mając narzędzia medialne, trzeba temu pomagać każdego dnia.
Super, bardzo dziękuję.
Dzięki.